Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Mandzio. No i witam was w dniu trzydziestym, w dniu trzydziestym, kiedy zobaczymy pierwsze zakończenie tej gry. W dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać dwa możliwe zakończenia, które mam przygotowane. No i dobra, powiedzmy jeszcze, że trzecie, ale chciałem wam pokazać właśnie dwa tutaj zakończenia, które mam dla was przygotowane w kolejnym odcinku, który nie wiem, czy będzie za dwa, czy za pięć dni, ponieważ będę musiał się trochę do niego przygotować, będę chciał wam pokazać inne zakończenia możliwe. No i chyba później jeszcze zrobię po prostu albo w tamtym odcinku wcielę, jak zdobyć wszystkie tokeny, albo zrobię z tego jeszcze oddzielny odcinek, jak te wszystkie tokeny tutaj z boku zdobyć. Ale dzisiaj na pewno zobaczymy dwa zakończenia, zobaczę, jak się wyrobię z czasem, to jeszcze trzecie. Zobaczymy zakończenie chwili, kiedy uciekamy z rodziną do Obristanu oraz drugie zakończenie, kiedy decydujemy się zostać i wspierać zakon do samego końca, ponieważ jak pamiętacie, współpracowaliśmy z zakonem i byliśmy bardzo, bardzo dobrymi współpracownikami. Dlatego słuchajcie, teraz już nie pozostało nam nic innego, aniżeli uciec z pięcioma osobami, czyli z naszą całą rodziną, tutaj do Obristanu za sto pięćdziesiąt dolarów. Ucieczka. Gotowi? Jedziemy. Swoją drogą, jako że to jest jeden z ostatnich odcinków i ogólnie zanim jeszcze uciekniemy, chciałem wam bardzo podziękować, że tak długo oglądaliście tą serię, że oglądacie odcinki do samego końca i że zostawiacie tyle lajków pod tą serią. No, no bo tak naprawdę to jest pierwszy raz na moim kanale jakaś dłuższa seria i cieszę się, że aż tak dobrze wypaliła. Zatem łapki w górę dla was, zdecydowanie. A teraz już możemy wreszcie uciekać. Okej. Razem z wami do Obristanu wyruszy-, wyruszają wasz syn, wasza żona, wasza siostrzenica, wasz wujek i wasza teściowa. Wsiadacie do nocnego pociągu na terytoria północne, jest niemal pusty. Płacicie za podrobione w pośpiechu paszporty i kwity repatrianta. Wyglądają okropnie. Oj, nie zapowiada się to zbyt dobrze. Docieracie do przejścia o świcie. Kolejka jest ogromna. No, coś o tym wiemy, co nie? Coś o tym wiemy, o tej ogromności kolejki. Sześć godzin później. Imigracka obristańska. Wasze dokumenty poproszę. Proszę bardzo. Przyjeżdżacie sami? Nie, jest ze mną moja rodzina. Proszę wszystkie dokumenty. Dajemy wszystkie dokumenty. Zamierzamy odwiedzić krewnych. Nie interesują mnie wasze zamiary. Proszę uczekać. O kurde, zobaczcie, jak jest agresywny. Ej, to niedobrze w zasadzie świadczy o nas. Stuk. Stuk. Dostajemy jakieś stuki. Czy to, ale czy to są stuki potwierdzające? Jest taka wesoła muzyka, że nie mogą nam odmówić. Jeżeli nam odmówią, jak jest taka wesoła muzyka, to to będzie najgorsze zakończenie na świecie. Nie uwierzę, jeżeli nam odmówią, jeżeli jest taka wesoła muzyka.
Stuk. Witamy w Obristanie, następny. I Obristan ponad wszystko. I takie jest właśnie pierwsze dzisiejsze zakończenie, moi mili. Wyemigrowaliśmy do Obristanu, uciekliśmy przez Arstot, przed arstockimi władzami. Jest to zakończenie osiemnaście z dwudziestu, czas gry cztery godziny osiemnaście minut, trzysta trzydzieści odprawionych podróżnych, sto sześćdziesiąt sześć puszczonych, dwadzieścia siedem otrzymanych pouczeń, z czego myślę, że piętnaście było takich, że musiałem je otrzymać, a cała reszta to były po prostu moje faile. Zakończenie osiemnaście z dwudziestu. I teraz możemy zobaczyć twórców, ale my nie będziemy na to patrzeć, tylko od razu przejdziemy do kolejnego zakończenia. Dzień trzydziesty pierwszy. Przyszłość przejścia granicznego niepewna, za wcześnie na otwartość, dwudziestego trzeciego grudnia osiemdziesiąty drugi rok. Słuchajcie, zabieramy się za kolejne zakończenie. Dzisiaj moja kamerka jest w innym miejscu, dlatego troszeczkę inaczej wszystko to ustawię. Zrobiłem tak, ponieważ dzisiaj właśnie patrzymy zakończenia, zatem specjalnie ustawiłem inaczej kamerkę, żeby wam się wygodniej tutaj oglądało. Dalej konfiskujemy wszystkie paszporty z Arstotzki. Ehm, nie opuszczajcie waszego regionu. O, tutaj jest jeszcze tego. Bo jutro jest ta nasza wielka kontrola, czyż nie? Jutro jest nasza wielka kontrola i jutro wszystko się okaże. Dobra, wpuszczamy następną osobę, poproszę. Dzień dobry, dzień dobry, witam, witam, kto dzisiaj mnie odwiedzi. Dzień dobry, witam, widzę, że pani z Obristanu, ale nie potrzebujemy pani paszportu. E, pani nie jest poszukiwana, pani się nazywa tutaj taki siak. Zaraz panią sprawdzimy, czy wszystkie pani ma szczepienia. Ja widzę, że ma pani aktualne, zatem nie muszę sprawdzać. Um, dobra, do pracy na dwa miesiące, tak powiedziałaś, kilka miesięcy. Dobra, może być. Zobaczmy, czy to masz dobrze. Dobra, zobaczmy to szybciutko tutaj imię. W ogóle nie jesteś za bardzo podobna do siebie moim zdaniem. Mhm, mhm. Widzę, że to nie tylko tego, jest moje zdanie, że tak jest, ale rzeczywiście ma napisane długie włosy, myślę, że to jest po prostu ona. No tak mi się wydaje. No zobaczmy to tak szybciutko, rzeczywiście dane są zgodne, długie włosy, jeszcze tutaj zero jeden, tutaj data się zgadza, tutaj się zgadza, Mergerow się również zgadza, jeszcze o tak ciebie tylko zobaczmy. Dobra, słuchaj, dajemy tobie zieloną pieczątkę, proszę bardzo, witamy w Arstotzce. Welcome to Arstotzka. Poproszę kolejną osobę. Poproszę kolejną osobę, witam, witam, witam Eziku, dokumenty poproszę. Posterunek w Grestin nie przetrwa długo, dziś burzymy mur. Będziecie bezpieczni, nie strzelać. Z, plu, zakon Gwiazdy Ezika. Okej. Widzicie? Zatem dzisiaj będą burzyć do mur. I dzisiaj wypuszczą te wszystkie osoby, żeby tutaj przebiegły. I tutaj właśnie jest bardzo ważna rzecz. Czy my przeszkodzimy Ezikowi, czy też nie? Oczywistą odpowiedzią jest, nie przeszkodzimy im, ponieważ chcemy właśnie współpracować z Ezikiem, chcemy z nimi zajść jak najdalej. No i oni są po prostu naszymi takimi prawdziwymi przyjaciółmi tutaj. Przynajmniej w mojej osobistej opinii. Arstotzce ja nie ufam.
Od samego początku zdecydowaliśmy się sprzeciwić i mam nadzieję, że no, wyjdzie nam to na dobre, bo zawsze Ezik może nas okłamywać, żebyśmy jedynie jemu nie przeszkadzali. On doskonale wie, że ma broń, bo sam mi dostarczył broń. O ile dobrze pamiętacie. sto siedemdziesiąt osiem, dobra, z tobą jest wszystko dobrze. Lestrenady jesteś, mogę cię wpuścić. Proszę bardzo. Sprawujcie się dobrze, dokładnie. Następną osobę poproszę. O, co z tobą było nie tak? Brak zgodności płci. Przecież miała kobieta. Czy miał mężczyzna? O kurde, o kurde, nie spojrzałem na to. Ty jesteś na pewno kobietą. Imigruj do Arstotzki, okej. Imigracja na zawsze, waga się nie zgadza, moja droga, u ciebie. Co ty przewozisz, kobieto? Co ty przewozisz? Poproszę rewizję. Tak, poza tym to widzę, że to się zgadza. Kim Hesu, Hesu, Kim się zgadza, święty Marmero się zgadza, Kim Hesu się zgadza, jesteś kobietą i masz kontrabandę. No jest mi bardzo przykro, ale niestety nie wolno. Nie wolno takich rzeczy tutaj wnosić. Nawet nie wiem, co to jest. No niestety, będę musiał panią zaaresztować. A, aresztujemy. Bardzo jest mi przykro. Co robicie? No aresztujemy ciebie, no sorry. Takie mam po prostu wymogi, taki mam po prostu obowiązek, że muszę ciebie zaaresztować w takim wypadku, moja droga. Dziadek? Witaj dziadku, co tam u ciebie? Chłopie, zrobiłem niezły biznes, wielki, nie masz pojęcia. W każdym razie chcę ci podziękować, czekałem w tej kolejce tylko po to, to ja może pójdę. Haha. No i dał nam czterdzieści tutaj dolarów. Dziękujemy ci dziadku strasznie. No i to był... <coughs> Przepraszam bardzo. To pokazuje, że warto było współpracować z dziadkiem od samego początku. Nie jesteś poszukiwany, nie jesteś Enkio w imporze, to dobrze. Polio, różyczka, to dobrze, daty się zgadzają. To się zgadza, tak sobie cię szybko sprawdzę, będzie mi po prostu prościej. Dobra, o to możemy odłożyć. Uh, import, migracja pięćdziesiąt pięć kilogramów, sto osiemdziesiąt siedem wzrostu się zgadza. Uh, K K, Natalia Nichowska, Nichowska Natalia, imigracja, dwudziesty pierwszy zero pierwszy, to się zgadza, kobieta, no dobra, wszystko mi się na pierwszy rzut oka w tobie zgadza. No ja dzisiaj nie przykładam takiej dużej wagi do sprawdzania tego, bo tak naprawdę dzisiaj burzymy mur, dzisiaj burzymy mur, zatem to czy przypuszczę wszystkich dobrze albo przypuszczę wszystkich źle, to nie ma aż tak ogromnego znaczenia. Witam, kolejna osoba z Obristanu widzę. Dzień dobry Józefie, witam Józefie. Okej, to ci się u ciebie zgadza, to się u ciebie zgadza, polio, cholera się zgadza, skal się zgadza, twój wygląd się zgadza, poszukiwany nie jesteś. To bardzo dobrze, że nie jesteś poszukiwany. Mm, to się wszystko się tutaj zgadza, twój wzrost się, mój drogi, nie zgadza. W tym, z tym będzie... A nie, zgadza się, dobra. Nie mam tego pytań. Dwa dni, tranzyt, Obristan, Joseph Stroud, Stroud, Joseph, jeszcze o tak się sprawdźmy. Dobra, wszystko jest u ciebie dobrze, Joseph. Możemy ciebie przepuścić. Zapraszam, zapraszam do Arstoczki. Sprawujcie się dobrze, przepuszczamy i zapraszamy kolejną osobę od razu tutaj.
Dokumenty poproszę. Widzę, że pani tutaj jest ze Zjednoczonej Federacji, ale widzę, że pani ma tutaj aktualne szczepionki. Bardzo dobrze. Dobrze, że już nie przywozi. O, o, i zobaczcie, teraz się zaczyna. Teraz się zaczyna. Przejechany został pierwszy strażnik. Zosta- zostają zabici, dwu- dwóch kolejnych zostaje zabitych. I teraz mogę zdecydować, czy ja chcę z nimi współpracować, czy nie, bo mogę ich równie dobrze teraz zastrzelić. Jednak ja nie wykonuję żadnego ruchu. Nie ma potrzeby, żebym wykonywał jakikolwiek ruch. Wybucha mur i nagle wszyscy ludzie, co uciekali teraz, o kurde, nie ma muru, możemy przebiec. Jest to oczywiście nawiązanie do tutaj, do zniszczenia muru berlińskiego. No i wszyscy przebiegają tutaj na granicę Arstotzki, wszyscy ludzie. A dlaczego ludzie wszyscy chcą tak do Arstotzki przyjechać? Bo Arstotzka właśnie prezentuje tą wschodnią część, tą wschodnią część kraju. Data waszej kontroli została wyznaczona na jutrzejszy poranek. Wśród paniki w pracy ruszyliście do domu, żeby sprawdzić, co z rodziną. Dobra, jedzenie dajemy, idziemy spać. Jutro mamy naszą kontrolę, ale niczego się nie obawiamy. Inspektorze, cóż za wspaniały dzień. Granica została przerwana. Ezik rośnie w siłę, zaś skorumpowani i chciwi słabną. Przeniesiemy was do lepszego mieszkania. O, jeszcze lepsze mieszkanie dostaniemy, aniżeli mamy teraz. Wasza służba inspektora dobiegła końca. Potrzebujemy agentów. O. Przyłączcie się do nas, a razem dokonamy rewolucji. Niech żyje nowa Arstotzka. Nowa Arstotzka, dokładnie. I to było, moi drodzy, kolejne zakończenie. Mamy obecnie godzinę już taką, że niestety nie zdążę wam pokazać jeszcze jednego zakończenia, tak żebym samemu je przeszedł, ponieważ kolejne zakończenie wymaga ode mnie przejścia całej gry na nowo, gdzie nie współpracuję właśnie z Ezikiem w ogóle. Zatem to troszeczkę mi czasu zajmie, ale ja wam bardzo dziękuję za oglądanie Papers, Please. Jeszcze będzie jeszcze jeden odcinek z zakończeniem i myślę, że też od razu tam też walnę, jak zdobyć te wszystkie właśnie ordery i tak dalej. Zatem powiedzmy, że to był przedostatni odcinek. Następny odcinek już raczej na pewno będzie ostatnim odcinkiem. Bardzo wam dziękuję, że tak długo zostaliście przy tej serii, że cieszę się, że wam się podobało. Następną serię, jakie planuję właśnie z tego klimatu i tak dalej, to jest e, gra, która się nazywa, jak już długo, długo zapowiadałem, no, no, zgadniecie jaka? No przecież oczywiście, że wiecie jaka. Przecież to jest This War of Mine. Oczywiście, że tak, zrobię z tego serię. O ile wiem, tam również jest wysoki poziom trudności, dlatego sobie ja go jeszcze dodatkowo podkręcę, żeby było mi jeszcze trudniej. No ale cóż, widzimy się w kolejnej serii już niedługo na moim kanale. Dziękuję wam bardzo za oglądanie Papersów. Mam nadzieję, tak jak mówiłem wcześniej, że wam się podobało. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa, cześć.